Ja kiedyś tak powiedziałem, jak mnie osoba zaczęła wyzywać. Ja mówię, ja nie jestem sekciarzem. Ja płacę podatki od tego, że jestem pastorem, tak? I ona nagle tak opuściła koparę. Ja mówię, powie pani jeszcze słowo, a zaraz zadzwonię po policję. I będzie pani ze mną w sądzie miała spotkanie. I ona natychmiast została zbita, tak? Ze swojej wulgarności i bezczelności. Pamiętajcie, prawo jest po naszej stronie, tak? Wszelka władza jest nam ku czemu? Ku dobremu. Kiedyś miałem pewne obawy, jak na mnie huczeli, ale gdy zrozumiałem, że Bóg stoi po mojej stronie, to Bóg też daje zaplecze po naszej stronie. I teraz jeszcze krótko chcę was zachęcić, jak ewangelizować. Świadectwo musi być nasze krótkie. Każdy z nas ma świadectwo. Każdy z nas został wyprowadzony z jakiegoś grajdołu. Jedno wiemy. Jezus powiedział tak. Jeśli nie uwierzycie, że ja jestem, że jam jest, pomrzecie w grzechach swoich. Czyli głównym nurtem i kierunkiem jest wskazanie człowiekowi i danie do wiadomości tego, że w Jezusie jest jedyne przebaczenie. Że mowa o krzyżu, to co mówił Paweł, tak, że mowa o krzyżu nie może być głupstwem. I nie mówię do was w uczonej mądrości, tylko chodzi o to, żeby krzyż, który wam zwiastujemy, okazał się dla was mocą Bożą. To jest z listu do Koryntian, czyli kierujemy zawsze w świadectwie na Jezusa, tak? Na Jezusa, na tego, który jest drogą do zbawienia, bo to jest klucz. My ludziom pokazujemy klucz do zbawienia, tak? Ale ludzie mówią, ale ja będę ważony na przykład. No ale gdzie ty będziesz ważony? Co ty do warzywniaka idziesz? Myślisz, że w niebie to jest warzywniak, będą cię ważyć twoje uczynki, bo uczynki będą ważyć. Ja mówię, o hola, hola. Przez uczynki nikt się nie dostał jeszcze do nieba. Dostał się do nieba czemu? Bo uwierzył, bo usłyszał, bo sięgnął po łaskę Mesjasza, po łaskę. A łaska, definicja łaski to jest niezasłużona przychylność. Niezasłużona. Barabasz był bandytą skazanym na śmierć, doświadczył łaski Piłata, uwolnił go. I Jezusa łaska powoduje, że my jesteśmy wolni i wyrwani, obrazowo mówiąc, z królestwa ciemności i przeniesieni do królestwa światłości Syna Bożego umiłowanego. Czyli ważną rzeczą jest wskazanie w tym wszystkim na sprawcę i dokończyciela dzieła, na Jezusa. Świadectwo powinno zawierać krótką historię twojego nawrócenia, bo to jest ludziom potrzebne. Tak? Mówisz krótko, zwięźle w paru zdaniach, z tym, czym się borykałeś. Byłem w silnej depresji. Poznałem chrześcijan. Zacząłem studiować Słowo Boże i doświadczyłem uwolnienia z depresji. Albo borykałem się z jakimś nałogiem. Nie dawałem sobie rady. Nie musisz mówić w szczegółach, tak, co robiłeś. Że tam chodziłeś gdzieś po domach publicznych, że wydawałeś swoje pieniądze z całego miesiąca w domu publicznym w jedną noc. Nie musisz takich szczegółów mówić, ale możesz powiedzieć, że byłeś w ciemności, byłeś dzieckiem diabła, bo nie znałeś Jezusa, przyszło opamiętanie, przyszła łaska Boża i jesteś w innym miejscu. Bo ja kiedyś też byłem uczony świadectwa i dużo ludzi się nawraca, dużo, może nie dużo, ale najbardziej takie spektakularne świadectwa to są ludzie, którzy gdzieś tam odsiadują pewne wyroki w więzieniu i nawracają się w tak zwanym kryminale, tak? I potem świadectwo takiego człowieka, kiedyś słyszałem, byłem gangsterem, kręciłem wałki, dziennie miałem 30 tysięcy złotych w kieszeni z rabunków, nawróciłem się i moje życie się zmieniło. I teraz modlę się do Pana o miskę ryżu. Nie? No to za takim świadectwem nikt nie pójdzie, tak? Ale jak on powie, że nawróciłem się, opamiętałem się, poszedłem do pracy i Bóg mój zaspokaja każdą moją potrzebę według bogactwa chwały swojej, to ludzie mówią, aha, tak? To jest dobre, tak? Dlatego też musimy uważać, co mówimy. I ja mówię, pamiętaj o jednym, czas nas goni, czas nas goni. Ulica to jest przepływ ryb, przepływ ryb. Żeby skupić uwagę jednej ryby, musisz ją zanęcić, rozumiesz? Zanęcić, rzucić dobrą przynętę. Połyka i ty już ją trzymasz na żyłce, masz skupienie wzrokowe. W ogóle nie bójcie się kontaktu wzrokowego z ludźmi. Jak głosicie, często zobaczycie interakcję i podążajcie za wzrokiem. Pamiętacie, jak Piotr i Jan uczynili pierwszy cud? Widzieli człowieka na przedsionku świątyni. Ich wzrok się skrzyżował. I on mówi, srebra, złota nie mamy, ale co mamy? Co mamy? W imieniu Jezusa Chrystusa. Piotr i Jan zobaczyli wiarę też w tym człowieku. Zobaczyli pewność w tym człowieku. Zobaczyli odwagę w tym człowieku i ten człowiek zobaczył też coś, co może wziąć do swojego życia, bo musisz jasno sprawę zrozumieć. To świat może dostać coś od nas, a nie odwrotnie, tak? To ty masz Chrystusa w sobie, a nie oni. Oni idą na potępienie. No tylko mówię, niewłaściwą Ewangelię, jak będziesz głosił, że idziesz na potępienie, umrzesz za swoje grzechy, to tym nikogo nie przyprowadzisz. Natomiast jeśli go złapiesz, zachęcisz, to szybko odejdź na bok na rozmowę. I w rozmowie wtedy już jest twój. Rybka jest już twoja, tak? Bo już wiesz dobrze, jak posłużyć się słowem, pokazać, że nie ma czyśćca, że nie będzie wagi, że musisz się opamiętać, musisz się dać ochrzcić na opamiętanie i musisz uwierzyć, że Jezus Chrystus jest Panem. Piotr to wskazywał. Najlepiej ewangelizacji w ogóle uczyć się z dziejów apostolskich.
I musimy zrozumieć jedną rzecz. To jeszcze nie jest czas żniwa. Ono już jest gotowe. Wiecie, w co ja wierzę? Że jedno takie wystąpienie, jakie zrobiliśmy we Władysławowie, w czasie i w porze spowoduje setki natychmiast opamiętanych ludzi przyprowadzonych do Ewangelii. Tylko że to przyjdzie szczególny czas. To przyjdzie namaszczenie z nieba, to przyjdzie bojaźń Boża i to przyjdzie też otwartość ludzkich serc, bo ludzkie serca muszą być na to otwarte. I to jeszcze nie jest ten czas, ale trenować się musimy. Trenować się musimy. Dlatego ja mówię, nie martwmy się tym, że nie widzimy nagle zapełnionych krzeseł w kościele, no bo ludzie żyją w świecie, ale jeśli ty będziesz miał kontakt z taką osobą, ty będziesz kierował poprzez nauczania te osoby, będziesz je indywidualnie prowadził, krótko mówiąc, będziesz je karmił duchowym pokarmem, tak? Delikatnie, żeby się nie ulało. I wtedy taka osoba będzie zachęcona. O, Julia też opowiadała teraz Ewangelię swojej koleżance i mówi, ona chce przyjechać do kościoła. Ja mówię, dobrze, tylko najpierw jej ty mów indywidualnie. Bo jak ona tu zobaczy kogoś, jak padnie pod mocą, no to powie, zabili go, tak? No bo nie będzie rozumiała tych rzeczy, tak? Dlatego no trzeba ludzi przygotować na pewną zmianę, tak? Bo ty byłaś też tu pierwszy raz, pamiętam, jak z tobą rozmawiałem, mówię jak, no też miałaś odczucie, no inaczej, dziwnie, no obawiałam się, tak? Dlatego my musimy ludzi zachęcić, ale ja wiem, że ta zachęta też jest spowodowana tym, że my się nie wstydzimy Boga i że jesteśmy Jego pewni. I dlatego niczym złym jest pomodlenie się przed ewangelizacją: Ojcze, daj mi odwagi. Ja powiem wam nieraz, jak robiliśmy ewangelizację, to szczerze mi się nie chciało. Ja miałem skurcze w żołądku. Mówię, Panie, znowu będą mnie obrażali, wyzywali, tak jak tam Jeremiasz się żaliłem, Panie, znowu na mnie naplują, Panie, znowu mnie od zwiedzionych wyzwą, tak? No różne wyzwiska słyszałem, naprawdę różne. Na ulicy język się ludziom też rozwija fajnie, tak? Tylko zrozumiałem jedno, że będziesz miał wielką nagrodę w niebie. Wiecie, że to będzie obłok naszych świadków. Każdą osobę, którą Ty przyprowadzisz do Królestwa Bożego, jeśli te osoby odejdą przed Tobą, one będą na Ciebie po drugiej stronie czekały. Wiesz czym? Z najlepszym tortem, z najlepszym pokarmem, z najlepszą nagrodą, bo Ty ocaliłeś ich życia, rozumiesz? I taka determinacja walki o duszy musi Tobie towarzyszyć, bo łatwiej to wszystko przejdziesz. Bo nie jest łatwo. No ja mówię, nie jest łatwo. Ewangelizuję ludzi, przyprowadzam do Jezusa praktycznie od 30 lat i miałem różne sytuacje, tak? Nieraz mnie chcieli pobić, tak?
Zdarzały się różne sytuacje, ale robię to. Największą radość mam, jak widzę szczere łzy pokuty. To jest po prostu miód na moje serce, jak widzę, że słowo, które głosimy, porusza ludzi. I tak jak widzieliśmy to w ewangelizacji, że są szczere łzy, że ludzie są natychmiast uzdrowieni. Widziałem Gracjana, jak krzyknął, wow, uzdrowienia! Ja już wiedziałem, że coś tam się zdarzyło. To to są najlepsze sytuacje, tak? Bo to motywuje mnie do przodu, żeby poświęcić jednak ten czas i wspólnie się zgromadzić. Bo ja wiem, że wszyscy z nas ewangelizujecie indywidualnie. I to jest bardzo dobre. Będzie to wam poczytalne, tak? Ku usprawiedliwieniu. Ale ważne jest też, żeby Kościół był widoczny w mieście, czy nawet w innych miastach. To jest bardzo ważne. Kościół nie może się chować pod korcem, tylko Kościół musi być widoczny. I to jest fajnie usłyszeć, że ktoś ci mówi, a ja słyszałem o was, tak? A już w ogóle jak usłyszysz, o, słyszałem o waszym kościele, że tam się cuda wydarzają. To to już w ogóle jest dobry drogowskaz, tak? Kiedyś pamiętam Billa Johnsona opowiadał, że tam na lotnisku jakiś misjonarz do nich wysiadał w Ameryce, miał im usługiwać i celniczka się zapytała, bo tam brak było jakiegoś wizowego blankietu czy coś do wypełnienia. A mówię, a skąd pan tam gdzieś, no z Afryki, jakiś czarnoskóry misjonarz, powiedzmy tam z Ugandy, i on do Stanów przyleciał, nie? I kontrola ta celno-paszportowa miała tam no, brak jakiegoś dokumentu. I się pyta, jaki jest cel pana podróży? A on mówi, no przyjechałem do kościoła Billa Johnsona, żeby tam usłużyć. A, to jest ten kościół, w którym jest wiele cudów. Witamy na terenie Ameryki, proszę bardzo. Tak? I to otwiera drzwi, bo już ktoś utorował tą drogę, tak? Będzie wielu przeciwników, nie dziwcie się, że będzie wielu przeciwników. Doświadczacie szyderstw, tak? Doświadczasz szyderstw, jak mówisz? Nieraz cię wyzywali już, możesz sobie wpisać całą stronę wyzwisk, które słyszałeś pod swoim adresem. I to jest bardzo dobrze, bo jeśli ty żyjesz już w duchu, to takie rzeczy w ogóle się po tobie nie osadzają, tylko spływają. No musisz mieć jak Jeremiasz oblicze spiżowe, żeby ślina ściekała. Naplują okej, obrażą okej. Dobrze, że cię piłą nie przerżną. Ostatnio widziałem, jak krzyżowali i niszczyli, zabijali pierwszych naszych apostołów. Wiecie, że Jana, czy tam, nie wiem, chyba Jana, przerzynali piłą, do góry nogami go sobie zawiesili i taką piłą, którą się drzewo tnie, go piłowali. No to jest już niefajne wydarzenie. Dlatego to, co nas tutaj spotyka, to jest pikuś przy tym, tak? Dlatego dobrze jest wyjść do ludzi z prawidłową postawą. Piotr wzywał w ewangelizacjach, w Dziejach Apostolskich: upamiętajcie się, niech każdy z was da się ochrzcić w imieniu Jezusa na odpuszczenie grzechów waszych. I on mówił, a otrzymacie dar Ducha Świętego. Czyli tu jest pokazany kierunek.
Tak jak powiedziałem jeszcze raz, opamiętanie, uwierzenie, opamiętanie, nawrócenie, pokuta, tak, ochrzczenie i potem wprowadzasz dopiero człowieka w proces uświęcenia życia. Że ciemność od niego odpada. No bo sami widzimy oto świadectwa ludzi, którzy podpadali z naszej społeczności, widzimy stan, w jakim ci ludzie są, no to są przykre rzeczy. Tylko że no tu jest jakby też dla nas kierunek, coś gdzieś zostało może i przez nas zaniedbane. Ja wiem, że dużo każdy decyduje sam, tak? Bo ja z ludźmi też zawsze rozmawiam. Ostatnio do mnie tam ktoś wczoraj pisał, człowiek chciał być w kościele już tam pół roku temu, chciał być miesiąc temu, chciał być w tą niedzielę i on do mnie nie przyjechał i pisze, czy może zadzwonić. Ale ja mówię, ale człowieku, ja już ci poświęciłem czas, powiedziałem ci dwa razy, co masz robić, posłuchałeś, nic z tych rzeczy nie zrobiłeś, więc nie dziw się, że demony z tobą nadal jadą. Idź do swojego tam duszpasterza, który ciebie prowadzi. No i on nic nie odpisał, no bo co ma odpisać? No nie, mi szkoda czasu jest, tak? Ja nie lubię bezowocnych rozmów, bo to szkoda czasu, szanujmy nasz czas. Ty jesteś ambasadorem Chrystusa. Na jednego stracisz czas, a pięciu w tym momencie przyprowadzisz, więc patrz też, gdzie jest życie, gdzie rokuje coś, co będzie wydawało owoc. Nie daj się zatrzymać, bo ja to też przeżywałem na ewangelizacjach. Często na przykład przychodzą znajomi chrześcijanie, o cześć, cześć, fajną robotę robicie i oni cię wciągają w dyskusję. I mikrofon leży, świadectwa leżą, a ty masz pogawędkę z chrześcijaninem, tak? Albo przychodzi ci osoba, która mówi, już was wiele razy słyszałem i zaczyna cię wciągać w bezowocną rozmowę. I wiesz, że ta rozmowa w ogóle zmierza na inne tory, tracisz pół godziny czasu, a w tym momencie mogłoby ciebie usłyszeć 1000 ludzi i z nich mogłoby się kilka nawrócić. Dlatego też patrzcie na te rzeczy. Diabeł ma swoich emisariuszy, tak? Tak jak Bóg ma swoich ludzi w tym mieście, tak samo diabeł ma najwięcej opętanych widziałem podczas ewangelizacji. Jak syczeli, jak z nich demony się manifestowały, jak przechodził kiedyś koło człowiek taki pijany, mówi, nie masz nade mną władzy. Ja mówię, precz szatanie, mam nad tobą całkowitą władzę. A on odszedł i tak na mnie patrzy. Za chwilę wraca, ja tylko się spojrzałem, wzrok spuścił, przeszedł, a chłop większy ode mnie dwie głowy. Nie wiem, skąd ja byłem taki odważny, tylko on był opętany, tak? Mieliśmy taką sytuację, że kiedyś chciał jednego brata pobić jeden alkohol, tak, ja widziałem tę sytuację, bo my z Agatą staliśmy z boku i on zaczął się modlić nowymi językami, to w człowieka momentalnie szatan wstąpił. I on taki zgarbiony pędził do tego ewangelisty, a on głosił w ogóle niezbity z tropu, głosił Ewangelię, wyciągnął rękę i powiedział, w imieniu Jezusa stój, szatanie. Ten człowiek zaczął się dusić, był uwalniany, on nie mógł tchu złapać. Wychodziło z niego całe piekło na ulicy w centrum Gdańska. A on dalej głosił, spokojnie kończył poselstwo. Ty, diable, będziesz tutaj czekał, tak?
I za chwilę ja podszedłem do tego człowieka. Czy chcesz zmiany swojego życia? I on już mi kiwnął 3 razy głową tak. Natychmiast otrzeźwiał. Natychmiast cała agresja z niego wyszła. Finalnie oddał życie Jezusowi. Tak? Ale widzieliśmy takie sytuacje, bo ulica jest najlepszym testem do zmierzenia się ciemności ze światłością. Tego nie przepraktykujesz w domu, natomiast w domu możesz się zastanowić nad czytelnym, klarownym poselstwem, które ludzie będą słyszeli. Ja zawsze mówię, pomocny jest jakiś fragment ze Słowa Bożego. Jeśli się na nowo nie narodzicie, nie ujrzycie Królestwa. I potem wokół tego tematu idź i mów, ja zmierzałem do piekła z moim życiem, ale usłyszałem Ewangelię, dobrą nowinę i ona była mocą. Czyli takie wam podaję też krótkie, pomocne historie. Pamiętaj, ulica to jest przepływ, musisz szybko sieci założyć, musisz rzucić szybko przynętę, tak? I oczekiwać, że jak najwięcej ryb wpadnie w twoje sieci, bo ludzie nie chcą Ewangelii. Ludzie chcą swojego życia wygodnego. I trzeba ich zdetronizować z ich tronów. I nikt nie chce tego na siłę. My mamy łaskę. Każdy z was, który tutaj dzisiaj jest, to nad wami, nade mną jest łaska Boża, tak? Co powiedział Bóg, to nie wy mnie wybraliście, lecz ja was wybrałem. Ja jeszcze kiedyś, jak się narodziłem na nowo, zobaczyłem moc pod swoimi rękoma, zobaczyłem cuda. Mówię, o Panie, ale Ty masz dobrze, że masz takiego Adasia tutaj. A Pan mi powiedział, Adasiu, to Ty masz szczęście, że Ty sięgnąłeś po moją łaskę i się opamiętałeś, bo zmierzałeś prostą autostradą do piekła i to rozpędem, z podwójnym speedem. Tak? I wtedy już tak nie mówiłem, mówię, Panie, więcej Twojej mocy, gdy ja jestem słabszy. Przydaj mi swojej mocy. Tak? I cuda będą. Cuda są nieodzownym znakiem, który będzie nam towarzyszył do czasów przyjścia Jezusa. Wiecie, co najlepsze? Że te cuda będą coraz większe. Widzieliśmy natychmiastowe uzdrowienia na ulicy, tam z Agatą, z Celinką, jak usługiwaliśmy ludziom, tylko że ja zrozumiałem jedno, te cuda o niczym nie świadczą, bo ludzie wcale nie przyszli w poziom uczniostwa. Tak jak ich tam gdzieś próbowaliśmy złapać, zachęcić, tak samo oni dalej odpłynęli. A kluczem do prawidłowej ewangelizacji jest zatrzymać takiego człowieka. Jeśli on doświadczy uzdrowienia, to pójdź z nim krok dalej. Chodź, pokażę ci, jak mieć zwycięskie życie. Kiedyś jeden człowiek mnie, bo pisałem tam jakieś posty, miałem taki okres w moim życiu, że posty krótkie tam na Facebooku umieszczałem, takie skierowane do chrześcijan i do niechrześcijan. Jeden człowiek mi zadał pytanie, czy ty naprawdę masz takie zwycięskie życie, o jakim piszesz?
I to mi dało chwilę zastanowienia. Ja mówię tak, napisałem prywatnie wiadomość, mam. Każdy fragment mojego życia, który był ciemnością, z pełną odpowiedzialnością stwierdzam, że dzisiaj jest jasnością w Panu. Bo Bóg wynagrodził mi szkodę lat minionych i oddał mi to, co pożarł konik polny i szarańcza. Błogosławieństwo mnie dogoniło. Ja na początku biegałem za nim, tak? Na początku biegałem za szukaniem żony, tak? Na początku biegałem za wieloma rzeczami, których nie miałem, bo nie domagałem. Mówię, Panie, daj mi żonę, ja Ci będę służył. A Pan mi, ty w ogóle nie jesteś gotowy na żonę, jesteś takim egoistą, skończonym draniem i chamem, że ja Ci nie dam swojej siostry, swojej córki, tak? Ja tak od Boga usłyszałem, mówię, ja Ci nie dam mojej córki, tak? Żeby się zbałamucił. I mówię, dobra, to się obraziłem na Boga, tak? I mówię, to ja już nie chcę żony. <laughs> Ale potem przyszło wszystko, tak? Zacząłem weryfikować swoje życie, zaczęła wchodzić w nieprawda i Bóg mi dał odpowiedzi na modlitwę i każdemu z nas chce dać. Dlatego jeśli ty dzisiaj nie widzisz odpowiedzi w pewnych fragmentach swojego życia i przełomu, to znaczy, że wina tkwi nie u ciebie, nie po stronie Boga, tylko u ciebie. Jeszcze jest coś do zrobienia, jeszcze jest coś do zrobienia. Tak? Ja wierzę w święte związki, w święte relacje, natomiast to jest już od tematu. Kończymy słowo. Zachęcam wszystkich do ewangelizowania, do przedstawiania prawdziwej Ewangelii, tak? Bo Ewangelia może mieć różne oblicza. A Paweł mówił, jedna jest prawdziwa, prawdziwa oparta na krzyżu. Krzyż musi być w centrum. Ostatnio za mną od miesiąca chodzi w ogóle proroczy przekaz głoś krzyż, głoś krzyż. Ja tak sobie sięgnąłem wstecz, no mówię, no faktycznie, Panie, ja głosiłem różne rzeczy. Nawet nieraz słyszę, że nieprawdziwe, może być tak. Tylko że mówię, one nie są jakby w fundamentalnym kierunku zwiedzeniem, tylko moim objawieniem dotyczącym mojego życia i moim świadectwem. Dlatego na ulicy najlepiej zawsze zawrzeć swoje świadectwo, krótkie. Tak? Byłem draniem, egoistą, dzisiaj Pan jest moim Bogiem, tak? I Jemu cześć i chwała. I tacy ludzie się dziwią, wow, skąd ten człowiek ma taką pewność Boga? Jest koronawirus, a ja się nie boję, że umrę, tak? Nie boisz się? Nie boję się. Tak? I już wciągasz człowieka w dyskusję. Mądrość. Ja mówię, mądrość, przebiegłość, a mamy też czas przychylny. Czas idzie bardzo przychylny ku temu, żeby ludzie szukali Boga. Tak? Dni zaczynają być złe. A jak jest trwoga, to co? To do Boga. A jak są ci, którzy głoszą, to będą ci też ci, którzy słuchają i się nawracają. I nas interesuje wynik, dlatego żeby dobrze wykonywać pracę zgodnie ze Słowem Bożym, przeklęty ten, kto pracę Bożą wykonuje niedbale. Ja was uczę też na podstawie moich błędów, zachęty, krótko, zwięźle, na temat i wynik. Liczy się wynik. Amen. Kończymy. Tyle słowa w podsumowaniu.